Siemaneczko, witajcie w dzisiejszym odcineczku Dubai Star. Mamy tutaj w zestawiku 5 rakietków, motylek, jakieś petardki, panzer 0,7 gram na sztukę, 8 sztuk jest w opakowaniu i mamy zimne ognie. Zimne ognie tutaj, widać, że te patyczki to będą te większe. Wszystko tutaj jest od Hesti. Ten zestawik trzeba dać 25 zł. Teraz, gdy mamy promocję 2 plus 2, wychodzi nas połowa taniej, czyli dosłownie, jeżeli kupimy 4 takie zestawiki, czy tam pomieszane w tej samej cenie, no to mamy 2-2 gratis. Także zobaczmy, jak ten zestawik tutaj się prezentuje. Zapraszam Was do oglądania. Motylek. Bał, niczym, niczym bumerang słuchajcie wrócił do mnie, fajny, fajny. Zimne ognie. Tutaj wiadomo nic specjalnego, ale do szampejna jak najbardziej słuchajcie musi być ja myślę że one są trochę większe ale nie to są to są chyba te normalne patyczki wielkości. i ten zapach Dobra lecimy z petardkami zobaczymy panzera no a coś tam słychać dobra, bijemy te rakety, zobaczymy jak te rakietki nam no, wypadną ale echo się poniosło no, całkiem, całkiem nieźle, powiem ja wam jak się wam uda kurczę w tej promocji kupić to tam wychodzi za 12, coś złotych, no to naprawdę bajka 5 raket, ta ostatnia, teraz konkretna, no i ostatnia. Fajny kurde, zestawi naprawdę fajne. Jak za 12 coś złotych bajka.